Wow! Dasz czadu w talent show!
Dzięki! Co ty pokażesz?
O, to będzie wielka niespodzianka! Co ja sobie w ogóle wyobrażałem?
Hmm?
Ich sztuczki są prawdziwe. Hmm, może moje też mogą być.
Witam w magicznym talent show. Zobaczmy sztuczki uczestników. Twoja kolej! Czy ktoś widział Toniego?
Okej, lepiej żebym potrenował.
Panie i panowie, tęczowy Blast. Hmm.
O! A!
Hmm? O.
A! Uh.
Dobrze się bawicie? Ostatni uczestnik ma dla nas niespodziankę. Dalej, Tony, zrób to!
Okej. Oto moja magia.
O, o!
Pierwsza sztuczka. Sprawię, że ta piłka będzie lewitować. O, chwila, naprawię to.
Hej, moja różdżka! Dzięki!
A!
A! Okej, skończmy z tym! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Hurra! Udało się!
Przepraszam, wasze sztuczki były takie fajne, a moja do bani.
Nie mów tak! Na pewno jest super! Pokażesz nam?
To twoja karta?
Tak! Skąd wiedziałeś?
To magia! <laughs> To ekstra gra! Co to? Co? Mam gluta? A!
Hej! Jak leci? Hmm, wyglądasz inaczej. Byłeś u fryzjera?
Moja skóra jest zielona.
No tak, racja. A, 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 a psik!
A! Niebieski! To ty! Coś się dzieje, jak kichasz.
Rany, to magiczne przeziębienie!
Magiczne?
Gdy wróżki chorują, nie kontrolują swojej magii.
Co? Trzeba cię szybko wyleczyć.
Nie martw się, wiem, co robić.
Okej, Plum, co to za plan?
Zrobimy magiczną miksturę. Oto przepis na przeziębienie. Składniki to szklanka wody, ciut wróżkowego pyłu i na koniec brokuł. Nie zjem tego!
Serio, Plum? Brokuły są pycha.
Zamieńmy go na to! To dużo lepsze!
Słodyczy nie było w przepisie.
Wyluzuj, Tony! Dobrze wiem, co robię. A!
Nie wyglądało dobrze.
Mmm, pyszne!
Plum, co jest?
A psik, a psik, a psik, a psik, a psik, a psik.
O nie, jest gorzej. Blast, ty też?
A psik, a psik, a psik.
A!
To okropne. Muszę im jakoś pomóc. Tak, brokuł.
Apsik, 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 apsik.
Tak.
Apsik, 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 psik. A? A? Fuj! Mój język! Hej, nie kicham! Ty też nie! Jesteśmy zdrowi! Juhu!
Tak, Yahoo. Ale czy możesz mnie teraz odczarować?
Ha, jasne, tak! Ach, i dzięki, Tony! Świetna robota!
To nic trudnego.
<laughs> Do dzieła! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Kolor zniknął.
Niesamowite! Nie wiedziałam, że brokuły mają taką moc!
Ale napisali, że trzeba wypić pięćdziesiąt łyżek, by w pełni wyzdrowieć.
O rany! <laughs> A!
Zaraz was złapię.
Nie dasz rady, Tony!
Mam cię. Hej, to oszukiwanie.
Tutaj, Tony!
Zaraz cię złapię. Ha! To nie fair.
Ha! Nie poddawaj się!
Gdybym tylko latał. Hmm. Może coś ze sklepu mi pomoże. Patrzcie na to.
Wow! Skąd masz taką czapkę, Tony?
To zbierało kurz w magicznym sklepie. Więc gramy w berka?
Haha, dawaj!
Magiczne czapko, teraz!
Super! Jak ty to zrobiłeś?
Ha! Czapka sprawia, że latam! Aha, teraz ty jesteś berek.
Dobra, latający chłopaku! Gotowy?
Co? Hmm. Skąd masz taki fart?
To nie fart. To talent.
Tak? To co powiesz na wyścig, panie talent?
Wyścig?
Kto pierwszy doleci na boisko, ten wygrywa!
Dobra, brzmi fajnie.
Super! Na pozycję! Zielone światło to start!
Gotowa przegrać?
Start!
Rany, muszę uważać, żeby czapka nie spadła.
Co jest, ślimaku?
Że niby co? Patrz!
Uhu! Hej!
Kto jest ślimakiem? O, o! A!
Spada za szybko! Potrzebuję pomocy! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Nadchodzę!
A! To na pewno będzie boleć.
Mam cię!
Nic mi nie jest, nic. Dzięki, Plum, uratowałaś mnie.
Nie ma za co!
Przepraszam, że się tak przechwalałem.
Ja też! To nie fair używać magii, gdy ty jej nie masz.
Zrobimy dogrywkę w berka?
Dobra, bez magicznych sztuczek.
Berek, Plum!
Tak chcesz grać? Ha!
<laughs> Co? Pomocy!
Hej, bez sztuczek! <laughs> Gotowi na wyprawę badawczą?
Tak!
O, koniec wyprawy! Deszcz pokrzyżował plan.
Oj, chciałem to zrobić.
Czekaj, możemy zbadać ten pokój.
Przestań, Plum. Dobrze znamy ten sklep.
Zmieńmy perspektywę. Gotowe! Oto moje dzieło! Mikstura zmniejszająca!
Zmniejszająca?
Tak, w ten sposób zbadamy każdy zakamarek sklepu.
No nie wiem. O!
Co ty zrobiłaś?
Będzie fajnie! Teraz mamy do zbadania mnóstwo miejsc!
Ach.
O!
<laughs>
A!
O!
<laughs> Bycie małym jest super!
Tak, Plum! Świetna zabawa!
Dobrze się bawisz, Blast? Blast? Hmm?
Wielki pająk!
A! Uciekajcie! Szybko!
Musimy coś zrobić!
Magiczna różdżka sprawi, że znowu będziemy duzi! A!
O!
Jest za duża! Wróciłam! To mama! Pomoże nam urosnąć! Hej, mamo! Tu jesteśmy! Plum? Gdzie jesteś? Popatrz na dół! Tu! Hmm? Hej, dzieciaki! Wyglądacie dziś inaczej. Mamo, potrzebujemy pomocy! Chcemy znowu być duzi! Nie martw się, skarbie. Zajmę się tym. Dzięki! Uratowałaś nas!
Jesteś pewna?
A! Ale uroczy pajączek.
O! To mój koszmar!
A! Dobra, kolej na mnie! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Hihihi, łaskocze! Wygląda, że dobrze się bawiliście, co?
Hej, już nie pada! Możemy iść na wyprawę!
Hurra! Tak! Dołączysz do nas, pajączku?
Stare zdjęcia są fajne.
Blast, byłeś uroczy! Chciałabym, żebyś zawsze był mały. A, chcę pobawić się z małym Blast. Dalej! Tylko na chwilę!
Przestań, bo będą kłopoty. Wiedziałem, że tak to się skończy.
Co się tu dzieje?
To był wypadek, Dalia.
Niedobrze. Blast, Tony, zajmijcie się nią. Przygotuję miksturę, żeby ją odczarować.
O nie! Gdzie ona jest?
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
O, tam jest! Blast, za nią! Jesteś okrążona, mała Plum. O, nie, proszę, nie płacz. Mała Plum, bądź grzeczna. O nie, zmienia wszystko w maluchy. Blast! Nie! Już dobrze, mały, proszę cię, spokojnie. A! A! O, to koszmar.
Ale bałagan! Nie martw się, mam miksturę. Ale tylko jedną. Komu ją dać?
Plum.
Plum.
Głodna? Tak, skarbie.
Hm?
Co się stało? Zmieniłaś wszystkich w maluchy. Co? Chciałam zmienić tylko Blast. O, idealny!
Plum? Są jeszcze inne.
Och, i ja to zrobiłam?
Hmm.
Dobrze. Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Już! Nie! Był taki idealny! Tym razem to ja wygram, Tony!
Chyba śnisz. Ja jestem królem Berka. A? Przepraszam.
Hmm, on jest jakiś dziwny.
Patrz, Plum. Nie tylko on.
Ej, przestańcie robić bałagan!
Zachowują się bardzo dziwnie.
Tak, mają coś z oczami. <laughs> Hej, małe czorty! Podoba wam się dzieło mojej służby? <laughs> Zahipnotyzowałaś ich! Tak! I zrobię to z całą resztą! Ha! Tony, w porządku? Zabierz jej różdżkę! To rozkaz!
Do usług.
Moja różdżka! Tak! Dobrze się spisałeś! Teraz siej zniszczenie! Gdzie skończyłam? <laughs> Potrzebujemy pomocy! O! Nie martw się! Wrócimy po niego! Miasto jest moje! <laughs> Mamo, pomóż nam! Elizandra wszystkich zahipnotyzowała! Kazała Toniemu ukraść różdżkę! Nie martw się. To pomoże. Magiczne wahadło sprawi, że wszystko wróci do normy. Jesteś wspaniała! Powstrzymajmy tę wiedźmę. Rany, ale bałagan! Jeszcze wam mało, co? Bez obaw, Plum. Pomogę zahipnotyzowanym. Blast! Odzyskaj różdżkę! Myślicie, że mnie powstrzymacie? Uważaj, kolego!
Macie czorty! Teraz! Hej! Co robicie? O! Ha! Pudło! Dobra robota! Czas na magię! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Nie! Służba! Brać ją!
Kogo nazywasz służbą?
Ten był ostatni, skarbie. Hej! Zapłacicie mi za to!
Tak się kończy zadzieranie z Tonim. Co? To był mój plan.